Witam wszystkich bardzo serdecznie. Gorącym tematem ostatniego czasu jest słynna żarówka. Niektórzy twierdzą, że to pierwsza żarówka, która ściemnia, a inne się za nią wstydzą. Postaram Wam się dzisiaj w prosty sposób wyjaśnić, czy dezinformacja na plakacie jest prawdą, czy ściemą i jak to wygląda w rzeczywistości. Sprawa jest prosta. Od ponad 15 lat w Unii panuje zasada, że im więcej trujesz środowisko, tym więcej płacisz. Zasada ta stoi u podstaw unijnych zasad handlu emisjami CO2. PiS, który opóźnia wprowadzenie odnawialnych źródeł energii, płaci za takie emisje bardzo duże pieniądze, które mają być przeznaczone na inwestycje w ekologiczny prąd. Tylko że to odbiorcy płacą wyższe rachunki za prąd, bo PiS zwleka z rezygnacji z węgla na rzecz np. wiatraków czy fotowoltaiki. Ale czy aż tyle, jak mówi nam billboard? Otóż nie. Ostatnio wszyscy dostaliśmy wyższe rachunki za prąd, ale są one w niewielkim stopniu obciążone wzrostem praw do emisji. Na plakacie jest informacja o koszcie produkcji energii, a nie o rachunku za energię, co jest rzeczą niezwykle istotną dla mnie, dla Ciebie domowniku, dla Ciebie przedsiębiorco. Ja sam na początku zrozumiałem, że PiS chce mi wmówić, że 60% moich rachunków za prąd pobiera Unia. Dlatego jest to pierwsza żarówka, która ściemnia. Cena, jaką płacimy za prąd, składa się z trzech niemal równych komponentów. Produkcja energii, opłaty, które pobiera operator infrastruktury, czyli firmy dostarczające nam prąd do domu, podatki krajowe. Więc 60% z 32% to 20% zawarte w naszym rachunku za prąd. Mało tego, plakat sugeruje, że jest to opłata, którą Unia ściąga niemalże za karę, ponieważ zatruwamy środowisko. A to kolejna wielka manipulacja. Przecież w handlu emisjami chodzi o to, aby mieć fundusze na inwestycje w źródła energii niskoemisyjne bądź zeroemisyjne. Czyli czym więcej zatruwamy środowisko, to naliczamy opłaty dla Kowalskiego za ten brudny prąd po to, żeby mieć pieniądze na postawienie Kowalskiemu wiatraka albo założenie mu na dachu fotowoltaiki. Czyli pieniądze zostają w Polsce. Jest też trzecia furtka. Nasz kochany rząd może te prawa do emisji sprzedać i mieć czystą gotóweczkę. Wprawdzie powstałą z zatruwania środowiska, ale kasa do rączki.
A jakie to są kwoty? W ciągu ostatnich 5 lat uzbierało się aż 60 miliardów złotych. 60 miliardów! W zeszłym roku to ponad 25 miliardów. Gdyby PiS wydał te pieniądze zgodnie z przeznaczeniem, gdzie byśmy teraz byli? Według portalu instalreporter.pl w 2016 roku 19,5 miliona Polaków mieszkało w 5,5 miliona budynków, z czego 5 milionów były to budynki jednorodzinne. Przyjmijmy zatem do naszej kalkulacji, że koszt założenia fotowoltaiki w budynku jednorodzinnym to 35 tysięcy złotych. Jeżeli PiS przeznaczyłby każdą złotówkę na fotowoltaikę u Kowalskiego, to mielibyśmy dachy produkujące prąd na 1,7 miliona domów jednorodzinnych. Wyobraźcie sobie Polskę w 31% pokrytą fotowoltaiką. W takim razie skąd te podwyżki za prąd, jeżeli to nie Unia Europejska za to odpowiada? Nowy raport Fundacji Instrat rzuca nowe światło na ceny energii w Polsce w ostatnim czasie. Analitycy fundacji policzyli, że typowa polska elektrownia w grudniu ubiegłego roku ustanowiła marżę w wysokości 70% kosztów wytworzenia energii. Tylko w jednym miesiącu oznacza to zarobek dla spółek w wysokości aż 4 miliardów złotych. Fundacja podkreśliła, że dzieje się to w czasie, gdy spółki energetyczne windują ceny za prąd, obwiniając jednocześnie Unię Europejską za podwyżki. A to kolejne 114 tysięcy domów z fotowoltaiką, a nasz procent domów w Polsce z taką instalacją wzrasta do 33%. Spółki energetyczne mogłyby obniżyć marżę, wtedy cena energii dla klienta końcowego by spadła. Ale po co obniżać tę cenę, skoro można sfinansować manipulującą kampanię przeciwko Unii? Jak informuje Wirtualna Polska, koszt tej antyunijnej kampanii to 12 milionów złotych. A jest to czysta manipulacja. Stoi za tym Towarzystwo Gospodarcze Elektrownie Polskie działające na zlecenie rządu. Chcemy zwrócić na to uwagę, dlatego prezes Zarządu Wojewódzkiego PSL Województwa Lubuskiego Stanisław Tomczyszyn wystąpi z pismem do prezesa Urzędu Regulacji Energetyki o zbadanie tej sytuacji. Czy jest zasadne ustalenie marży na nieosiągalnym dotychczas poziomie w czasie, gdy pandemia spowodowała zahamowanie gospodarcze, inflacja galopuje, a ceny życia rosną, a spółki zarabiają w tym czasie niebotyczne pieniądze? Ponad 4 miliardy złotych w grudniu 2021 roku. No i co o tym sądzicie? Na co wy przeznaczylibyście pieniądze z handlu emisjami CO2? Piszcie w komentarzach, co waszym zdaniem możemy jeszcze zrobić w tej sprawie i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu. Aha, no i oczywiście nie zapomnijcie zostawić suba i kliknąć dzwoneczek. Wtedy będziecie na bieżąco z innymi sprawami poruszanymi na naszym kanale.